A teraz przejdziemy do sklepu Space NK i tam najbardziej chciałam kupić rozświetlacze z Becki. Chciałam kupić dwa odcienie, ponieważ mega wiele filmów widziałam z ich użyciem, bardzo spodobały mi się kolory i podobno po prostu, no podobno, już wiem na swojej skórze, na swojej twarzy, że te rozświetlacze są mega. One są bardzo kremowej konsystencji, mega się nakładają i są mega napigmentowane. Wiem, że za dużo razy użyłam słowa mega, ale są po prostu cudowne. Dają taki efekt, naprawdę, jak dla niektórych Mary Lou jest dosyć mocna, dla mnie jest taka... Przywykłam do niej, tak? Używam na co dzień, także dla mnie to jest nic, a to jest po prostu kozackie. To jest tak kozackie, taka tafla na twarzy, że po prostu wow. I tak, chciałam kupić dwa odcienie i właśnie pierwszym odcieniem jest Rose Gold, który wiedziałam, że nie będzie mi pasował do używania jako rozświetlacz na kości policzkowe, po prostu będzie dla mnie za ciemny w te miejsca, ponieważ on jest bardziej stworzony dla jakichś mulatek ciemnych albo ciemnoskórych osób, ponieważ no bardziej przypomina róż, dla mnie przynajmniej, niż rozświetlacz. I on po prostu na kościach by się odznaczał, tak jak się odznacza teraz też na mojej ręce. Ale właśnie chciałam go mieć po prostu, żeby używać jako róż, właśnie żeby rozświetlić już po prostu policzki. Także ja jestem z tego bardzo zadowolona i na razie co prawda myślałam, że troszeczkę inaczej będzie na mnie wyglądał, ponieważ na twarzy wypada bardziej złoto niż rzeczywiście myślałam, ponieważ właśnie myślałam, że będzie taki typowy rose gold odcień. Myślałam, że też będzie wypadał za różowo, a właśnie widać samo te złoto, chociaż też mi się bardzo podoba. Drugi odcień, jaki chciałam, to jest opal i opal jest przepiękny. On jest taki beżowo, nie do końca beżowy, ponieważ ma jakby w sobie też taki odcień starego złota, jest przepiękny. Ale niestety zarówno w Londynie, jak i w Manchesterze był out of stock. I online tak samo, także nie mogłam po prostu go zdobyć właśnie. Najpierw spróbowałam w Londynie, patrzyłam, coraz odświeżałam stronę, w sensie codziennie wchodziłam na stronę i patrzyłam, czy jest już dostępny. Niestety nie. I ostatniego dnia przed wylotem właśnie w Manchesterze zobaczyłam, byłam w sklepie Space NK i niestety dalej nie mieli, także kupiłam po prostu inny odcień, o którym też myślałam, ale po prostu opal chciałam bardziej. Ale stwierdziłam, że jak nie mogę tamtego dostać, to kupię ten i to jest odcień Moonstone, który jest przepiękny. On nie będzie świetny dla osób z bardzo jasną karnacją. On jest mega jasny. Chociaż zarówno teraz, jak i właśnie do tego ciemniejszego troszeczkę podkładu wypada świetnie, jest mega intensywny, nie jest dla osób, które lubią delikatne rozświetlenie, ale jest w takim odcieniu białego złota jakby. Wygląda po prostu cudownie. Jak właśnie przy Mary Lou wypada bardziej tak żółto, właśnie tak bardziej szampańsko, złoto, żółto, a ten wypada tak właśnie bardziej neutralny, wpadający właśnie delikatnie w złote tony. Wygląda cudownie na twarzy i naprawdę jest taki mega, mega odblask. Wypada super. Ja będę go używała oczywiście na co dzień. Mi ten blask na co dzień bardzo pasuje, ale po prostu cudo, cudo, cudo. Bardzo się cieszę, że go kupiłam, bo Bo się świetnie sprawdził. I co jeszcze bym chciała oczywiście, to kupić sobie opal. Mam nadzieję, że właśnie będę miała szansę. I nie tylko opal, ponieważ najbardziej mi zależało na odcieniu Champagne Pop, czyli ten, który wyszedł z kolaboracji właśnie Becki z Jaclyn Hill, ale on niestety jest tylko na wyłączność w Sephorze amerykańskiej i mam nadzieję, że po prostu będę miała dostęp jakkolwiek do niego, właśnie planuję, tylko mam nadzieję, że jeszcze w październiku będzie dostępny, zobaczymy. Także mam nadzieję, że w październiku uda mi się go zdobyć. Na razie właśnie muszę się zadowolić tymi dwoma. W Space NK kupiłam jeszcze puder z Hourglass i jest to Ambient Lighting Powder w odcieniu Diffused Light. I on wygląda przepięknie, bardzo mi się podoba to opakowanie, chociaż strasznie ciężko uchwycić go i w kamerze, i na zdjęciach, ponieważ on mega wszystko odbija. Teraz to akurat nie widzicie, bo poprzedni haul jeszcze nagrywałam z naturalnym światłem, także było widać na przykład w odbiciu statyw. Teraz to nie wiem w sumie, ale raczej go nie będzie widać, tylko tą lampę pierścieniową, ale wygląda przepięknie. I jest to odcień taki bardzo jasny, żółtawy. On w ogóle nie wybiera skóry, on właśnie ma tą delikatnie żółtą tonację. Tutaj akurat tego nie widać w kamerze, ale jest właśnie delikatnie żółtawy, ponieważ w tych pudrach najbardziej chodzi o to, żeby wyrównać jakby koloryt skóry. Ja mam skórę naczynkową, czego teraz nie widać, ponieważ jestem mocno zaszpachlowana double wearem, ale ogólnie właśnie skórę mam naczynkową, która mocno się czerwieni, także jestem ciekawa, jak będzie sobie radził właśnie z neutralizowaniem tej czerwoności. I to, co mi się podoba, że on jest delikatnie, subtelnie rozświetlający, jakby daje taki efekt bardzo, bardzo jest drobno zmielonych drobinek, które bardzo ładnie rozświetlają twarz. Miałam tylko na razie raz i nałożyłam go właśnie już jakby na wykonany makijaż, żeby zobaczyć, jak wygląda. Także nie wiem jeszcze, jakie ma właściwości, jak będzie się sprawdzał w ogóle w ciągu dnia, czy będzie się nadawał po prostu dla mojej cery, która jest mieszana, ale zobaczę go z jakimiś takimi właśnie typowo matującymi produktami. Wypróbuję go z Double Wearem, wypróbuję go z podkładem z L'Oreala, tym Infallible Matte. Wydaje mi się, że z nimi będzie właśnie fajnie współgrał. Ja lubię efekt rozświetlenia na mojej skórze, tylko że właśnie wszystko rozświetlające strasznie szybko powoduje, że strasznie szybkie przetłuszczanie się mojej twarzy, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. I rozświetlacze z Becki kosztują po 30 funtów, ten puder z Hourglass kosztował chyba 38 funtów. Patrzyłam jeszcze na tą paletę właśnie tych pudrów Ambient Light, ale tak naprawdę podobał mi się tam, bardzo, bardzo mi się podobał jeden odcień, który jest taki neutralny, taki właśnie rozświetlający, a dwa były takie odcienie właśnie złoto i taki szampan z drobinkami i nie podobało mi się to, tak żebym używała jednego odcienia, chociaż myślałam wcześniej, że kupię tamtą paletę. Co jeszcze kupiłam i to jest chyba ostatni już produkt z kolorówki, to jest puder z Maca i MAC odwiedziłam tam ze względu na to, że jest tam sklep MAC Pro. W Polsce niestety nie ma, a właśnie chciałam jeden bardzo fajny produkt, który jest właśnie tylko dostępny w sklepach Pro. I jest to Shaping Powder w odcieniu Emphasize i jest to generalnie produkt, którego zawsze Jaclyn Hill używa do przypudrowania korektora pod oczami.
który właśnie ma puder ugruntować i delikatnie rozświetlić te miejsca. I on jest bardzo subtelny, on daje takie satynowe rozświetlenie, chociaż bardzo delikatne, ale wygląda przepięknie. Jeszcze co prawda też nie używałam go tak na co dzień, żeby sprawdzić, ale właśnie zobaczę to w najbliższym czasie, jak to wychodzi, ale jestem mega zadowolona. Oczywiście musiałam kupić to, co poleca Jaclyn Hill, ponieważ uwielbiam ją i musiałam. Także będę próbowała w najbliższym czasie zobaczyć, jak to się sprawdza. I teraz przejdziemy do pielęgnacji. W pielęgnacji, tak jak mówiłam, mam 4 produkty. Pierwszy to jest balsam do ust, jest to balsam z tej serii Zoella Beauty. Jest to Kissy Missy Lip Balm, czyli właśnie ten balsam, który wymyśliła, nawilżający z delikatnym zabarwieniem, takim różowo-fioletowym. Ja na razie tylko próbowałam go jakby bare face, bez żadnego makijażu, także wyglądało to troszeczkę dziwnie. Teraz właśnie muszę wypróbować, jak wygląda z makijażem, ponieważ ja lubię często mieć tylko właśnie nawilżone usta, niekoniecznie lubię mieć na co dzień jakieś mocne szminki, czasami wolę mieć coś bardzo delikatnego, także mam nadzieję, że to się fajnie sprawdzi, że właśnie będzie dobrze nawilżało i taki delikatny kolorek dawało. A teraz, co oczywiście, gdzie byłam, to byłam w Lushu po zapasy. Ja Lusha uwielbiam i cały czas żałuję, że w Polsce go nie ma i za każdym razem, jak jestem za granicą albo jak ktoś jest za granicą, to proszę o produkty z Lusha, szczególnie ten jeden, Dark Angels, który uwielbiam. Jest to właśnie ten produkt do złuszczania twarzy, mocno złuszcza, ale nie podrażnia tej skóry i też niesamowicie oczyszcza skórę z wągrów, bardzo mocno oczyszcza, właśnie jest idealny do skóry mieszanej, do skóry tłustej. Jest po prostu super. Ja go potrzebuję na wyciągnięcie ręki. Ja potrzebuję Lusha, ponieważ to jest męczące, żeby właśnie kupować tylko za granicą, ponieważ właśnie przez zimę miałam problem, ponieważ przez zimę nie miałam tego produktu właśnie. Ale teraz mam jeszcze w planach jakieś wyjazdy, też w zimą, także będę miała jakby dostęp, ale no ten produkt musiałam kupić. I ogólnie jeśli chodzi o Lusha, to mam ten filmik, co się działo w Lushu. Ogólnie Lush na Oxford Street jest cudowny. W ogóle ja uwielbiam ten sklep, ponieważ niesamowicie pozytywnych ludzi zatrudniają i atmosfera, co tam się dzieje, jest super. Tam akurat w tym filmiku pokazują, jakiś zrobili show właśnie pokazujący kulę do kąpieli, ale ogólnie bardzo mi się podoba i naprawdę jest mega obsługa. Co jeszcze kupiłam, to nowy czyścik do twarzy. Ja wcześniej miałam Angels on Bare Skin, miałam Aquamarina, które bardzo, bardzo lubię, ale stwierdziłam, że czas wypróbować, znaczy czas, kolejny produkt chcę wypróbować, tak? I wybrałam teraz Herbalism, który też jest właśnie do skóry mieszanej, który ma też oczyszczać skórę i ma neutralizować wydzielanie sebum i on jest taki zielony i dziwnie pachnie. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć czym, Ale mi się z czymś kojarzy. Ale nie wiem, nawet nie wiem, co jest w środku, nie patrzyłam, po prostu wzięłam, ponieważ zobaczyłam piękny opis, że to jest idealne do mojej skóry. I jeszcze pani przy kasie właśnie mi powiedziała, czy używałam tych dwóch produktów, właśnie Dark Angels i Herbalism razem, bo powiedziała, że to duo jest niesamowite, także zobaczymy, zobaczymy. I trzecie, co kupiłam, to już podczas drugiej wyprawy, kupiłam jeszcze Face and Body Mask, bo wcześniej właśnie używałam tylko tych cleanserów. Face and Body Mask i to jest Cup of Coffee. I to mi kupiło, ponieważ ja uwielbiam kawę, ja uwielbiam zapach kawy, uwielbiam smak kawy i to pachnie cudownie. I to jest właśnie taki produkt złuszczający, on będzie delikatnie złuszczał skórę i można go zostawić właśnie na dłużej jako maska. I zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ja się zauroczyłam, musiałam kupić, mimo że nawet nic o tym produkcie za bardzo nie wiem, to musiałam go kupić ze względu na zawartość kawy. A teraz ostatni punkt programu, czyli Primark. Ja ogólnie spodziewałam się, że kupię bardzo dużo rzeczy w Primarku, że będę musiała wysyłać paczkę. Ja podróżowałam tylko z bagażem podręcznym i właśnie spodziewałam się, że będę wysyłała paczkę do Polski, że się po prostu w ten bagaż podręczny nie zmieszczę. A co się okazało, to się w ten bagaż podręczny zmieściłam. Co prawda musiałam usiąść na walizce, żeby ją zapiąć, ale zmieściłam się, ponieważ nie kupiłam wcale tam dużo rzeczy. Generalnie mało rzeczy mi się podobało i ceny. Bardzo są małe ceny dla Brytyjczyków, jak ktoś, znaczy nie tylko dla Brytyjczyków, ale jak ktoś zarabia w funtach, to dla niego to są naprawdę groszowe sprawy. Dla mnie zarabiających w złotówkach i dla większości osób, które ten filmik oglądają, to te ceny były dosyć duże, znaczy takie sieciówkowe jak u nas w regularnej cenie. Spodziewałam się czegoś innego, ale te rzeczy, które są na przecenie, które są właśnie na tych stoiskach, standach właśnie przecenionych, to tam naprawdę można bardzo, bardzo tanio rzeczy kupić i właśnie takie rzeczy kupiłam. Ja ogólnie, jak widzicie, nie oszczędzam na kosmetykach kolorówkowych. Ja na kosmetyki właśnie do makijażu nie oszczędzam, ale oszczędzam na ciuchach, kupuję tylko na wyprzedaży i właśnie te ceny regularne to nie za bardzo mi pasowało, ponieważ na przykład sukienki były za 13 funtów w regularnej cenie, takie zwykłe, klasyczne sukienki, co w przeliczeniu na nasze wychodzi około 80 zł. Także dla mnie to było za dużo, nic i też nic mi się za bardzo nie spodobało z regularnej ceny. I jedyną regularną rzeczą, jaką kupiłam, to był plecaczek. I właśnie od tego plecaczka zacznę. I ten plecaczek wygląda tak. On może nie jest jakiś najpiękniejszy, bardzo mi pasował do rzeczy, które tam zabrałam na ten wyjazd. I po prostu kupiłam go z myślą o tym, że będzie mi wygodniej po prostu się przemieszczać po Londynie, ponieważ tutaj będę mogła sobie wsadzić, mogłam sobie wsadzić butelkę wody, mogłam sobie wsadzić normalnie portfel, jakieś różne tam rzeczy, potem także zakupy. Na szyi i tak miałam lustrzankę, także to mnie jeszcze obciążało w przód, a jakbym miała tylko obciążenie na prawej stronie właśnie, jak w torebkę bym miała tylko, to by było strasznie ciężko, także to dzięki temu było mi bardzo wygodnie, nie czułam właśnie takiego obciążenia i mogłam sobie podróżować 20 km po Londynie, ponieważ metro strajkowało akurat. Akurat jak pierwszy raz poleciałam do Londynu, to był strajk metra, także Taki los. Ale naprawdę bardzo przyjemnie, fajnie, fajnie się go używa i właśnie jak będę miała jakieś takie... Teraz na pewno wiem, że na zakupy będę nosiła plecak, ponieważ jest to mega wygodne. Ja jakoś wcześniej nigdy nie używałam plecaków, zawsze wolałam jakoś torebki, a jak miałam plecak kiedyś do szkoły, to nosiłam go tylko na jednym ramieniu, ale teraz już wiem, że bardzo dobrze używać plecaków. Dobra, co następnie? I ten plecak kosztował 8 funtów. Następnie kupiłam kombinezon, który w regularnej cenie kosztuje 12 funtów. Za 12 funtów na pewno bym go nie kupiła, bo to wychodziłoby 72 zł, a kupiłam za 5 funtów, czyli za 30. Także tak on się prezentuje. On jest takiego a la jeansu w białe kwiaty. Jest ze ściągaczem tutaj, nie ma niestety kieszeni, ale no przeżyję to. I z tyłu jest bardzo ładny, także bardzo mi się spodobał. Co jeszcze trafiłam, to dwie spódnice, takie klasyczne, rozkloszowane. Czerwona, nie miałam nigdy właśnie czerwonej spódnicy, bardzo mi się spodobała. Ja ogólnie bardzo lubię rzeczy czerwone, a tak naprawdę tych rzeczy czerwonych nie mam, muszę sobie coś więcej kupić. Właśnie taka klasyczna, rozkloszowana i ona jest taką teksturą, że to nie jest gładki materiał, tylko właśnie taki, nie wiem jak to określić, ale takie ma jakby dziurki. I to kosztowało tylko 3 funty. I kupiłam też w odcieniu granatu. Stwierdziłam, że przyda się, jak będę chciała jakoś formalnie się ubrać, jakoś bardziej elegancko do pracy, czy na przykład na rozmowę kwalifikacyjną, chociaż na razie się nie zanosi, na razie mam dobrą pracę, ale właśnie coś takiego, żeby właśnie coś bardziej się elegancko ubrać, na przykład na jakieś szkolenie czy coś takiego, to kupiłam to. Jeszcze udało mi się jedną bardzo ładną spódnicę kupić, chociaż wiem, że nie każdemu się spodoba, ale ja uwielbiam takie rzeczy. Ja jeszcze jestem dzieckiem tak naprawdę, ponieważ 20 lat to nie jest jakaś mocna dojrzałość, także bardzo, że mogę takie rzeczy zakładać. I to jest spódnica z ananasy, która jest cudowna. I to jest właśnie taka, niby ona ma krój taki troszeczkę rozkloszowany, ale ona się bardziej układa w tulipan. I ona kosztowała tylko 2 funty, 12 zł. Wyobrażacie sobie w Polsce gdzieś znaleźć spódnicę za 12 zł, bo ja nie. Ona jest delikatnego, cienkiego materiału, także ona będzie super na lato. I jeszcze jej nie nosiłam, ale już zamierzam jutro w niej pójść do pracy. To. Kupiłam jeszcze na wyprzedaży też chyba za 2 funty. Zaraz mam tutaj, tak, 2 funty. Górę od piżamy z myszką Miki. Jak widzicie, to jestem myszką Miki. Mam tutaj nawet taki w kształcie serduszka, właśnie jak myszka Miki tutaj czoło. Tak to wygląda. Musiałam sobie kupić, ponieważ ja za bardzo nie mam piżam, a przydają się takie rzeczy. Kupiłam jeszcze coś takiego i to są takie kwiatuszki na gumce do koków. Teraz nie mam za bardzo Wam pokazać, jak to wygląda, ale jak będę miała koka, to będę właśnie to zakładała. Ja wcześniej kupowałam takie z H&M-u, znaczy nie takie w kształcie gumki, tylko takie kwiatki z H&M-u w formie spinek i sobie przypinałam właśnie czasami kilka i to bardzo ładnie wygląda, bardzo dziewczęco i zawsze ożywia trochę naszą fryzurę.
I chciałam kupić więcej, tylko że inne ilości były, inne rodzaje były w takich kolorach, co nie pasowały do mojego koloru włosów, że się nie odróżniały, a tutaj właśnie jest taki fajny kontrast. A właśnie inne były takie, że wyglądałyby mdło na moich włosach. Kupiłam jeszcze coś takiego, taką zwykłą, klasyczną podkoszulkę do zakładania pod koszulę. Jest strasznie pognieciona, ponieważ te rzeczy nie były w dobrym stanie teraz rzucone po nagrywaniu poprzedniego haulu. Także będę musiała, i tak będę musiała te wszystkie rzeczy uprać, ponieważ co tam się dzieje w Primarku, to jest straszne. I właśnie taka klasyczna, ona kosztowała funt 80, kwiatuszki kosztowały 2 funty. Kupiłam tam też bieliznę, kupiłam takie opakowanie, gdzie były 4 pary fig, które właśnie spodziewałam się, że kupię i po prostu za mało ze sobą bielizny wzięłam. I też spodziewałam się, że kupię skarpetki i też mi zabrakło, jak widzicie właśnie ta jeden zestaw już jest rozparcelowany, już zabrałam właśnie kilka par, ale ogólnie bardzo ładne są skarpetki w Primarku. Bardzo mi się spodobały i są bardzo tanie, ponieważ kosztują 2,50 funta, czyli na nasze 15 zł za 7 par, także wypada bardzo spoko, a są naprawdę bardzo ładne kolory, można sobie właśnie kupić jakieś neony, są takie wytłaczane, taki wzorek, taki sweterkowy trochę na nich, są różne rodzaje i właśnie bardzo mi się dużo spodobało. Jakbym robiła paczkę, to właśnie kupiłabym więcej, ale stwierdziłam, że nie będzie mi się opłacało robić paczki dla samych skarpetek. Także przy następnej wizycie gdzieś za granicą, gdzie będzie Primark, to właśnie takie rzeczy jak skarpetki z Primarka sobie kupię, ponieważ bardzo, bardzo są przyjemne, bardzo przyjemnie się ich używa. Kupiłam jeszcze skarpetki, to jest właśnie to są ostatnie rzeczy, które kupiłam w Primarku i one są takie do balerinek, do obcasów. One są właśnie takie cieliste, bardzo cieniutkie, one się nie będą odznaczały od skóry i one będą świetne do obcasów, ponieważ posiadają pod spodem takie antypoślizgowe cosie i nie będzie się noga właśnie w obcasach ślizgać. Ja mam właśnie taką parę obcasów, do których trzeba nosić skarpetki, bo inaczej strasznie obcierają i nic się nie da z nimi zrobić naprawdę. Także kupiłam dwa zestawy po dwie pary. One właśnie były po 15 zł też za dwie pary, ale, czyli 7,50 za parę, ale moim zdaniem to nie jest duża cena, ponieważ u nas takie rzeczy wychodzą dosyć drogo, a one są, wydają się przynajmniej dobrej jakości. Kupiłam też mamie i kupiłam mamie takie zestawy takich klasycznych bawełnianych, które mają taki ściągacz, taki chamski ściągacz jakby szew na brzegach, który jest taki dosyć gruby i tam było, że w tej samej cenie było 5 par. Także jeśli lubicie coś takiego, to polecam. I generalnie właśnie w Primarkach byłam czterech. Byłam na Oxford Street, gdzie jest po prostu największy, w dwóch na Oxford Street, w tym największym i w tym drugim. I tam właśnie kupiłam trzy rzeczy z tych, resztę kupiłam i w Manchesterze, i w Preston, i w Liverpoolze. W ogóle wszystko tak wszędzie po prostu. W każdym sklepie coś innego wypatrzyłam, coś innego mi się udało, wrzuciło w oczy, ale ogólnie no, wybór był dosyć słaby, także myślałam, że będzie lepiej. Ale to by było na tyle.
To by było wszystko. Dajcie mi znać, czy ktoś wytrzymał do samego końca, ponieważ wiem, że to było dosyć ciężkie. Wiem, że przynajmniej nie trwa ten film godzinę, ale i tak wiem, że będzie <laughs> bardzo długi. Także dajcie mi znać właśnie, czy dotrwaliście do końca. Dajcie mi znać, którym produktem jesteście ciekawi. Tak jak mówiłam, będą na pewno dwa filmy z paletą z Too Faced Chocolate Bar i z podkładem z Narsa, ponieważ właśnie nagrałam pierwsze wrażenia. Dajcie mi znać, co o pędzlach i właśnie jeśli jakiegoś produktu jesteście ciekawi, to będę o nim mówić i niektóre te produkty już pojawią się w następnych ulubieńcach. Już niedługo, ponieważ już niedługo właśnie muszę nagrać ulubieńców. Dobra, na tyle, kończę już. Pa, pa!